Najlepsze drużyny turnieju zagrają dziś w finale. Fani nie mogą się doczekać. Dzień dobry! Witają Państwa Jacek Laskowski i Tomasz Smokowski. Zapraszamy do wspólnego oglądania finału Ligi Konferencji Europy. To jedno z najważniejszych wydarzeń piłkarskich na Starym Kontynencie, które przyciąga uwagę setek milionów kibiców na całym świecie. Atmosfera na trybunach już jest godna finału i mamy nadzieję, że obie drużyny dostosują się do tego poziomu. Biorąc pod uwagę renomę obu drużyn, możemy mieć wysokie oczekiwania.
Wielki finał, ukoronowanie starań tych dwóch zespołów. Cały sezon grali, mając na głowie i ligę, i krajowy puchar, i rozgrywki europejskie. I teraz dotarli tu, na ten stadion, na którym poznamy tegorocznego triumfatora UEFA Europa Conference League. Mam nadzieję, że widowisko dorówna stawce tego meczu.
Wow, spektakularna obrona! Mike Maignan. Centra w pole karne. Dobre teraz wrzucenie z flanki. Główka niecelna, ale brawo za próbę. To nie była łatwa pozycja. Ten zespół jest naszpikowany gwiazdami. Jednak myślę, że...
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Gol! Otworzył wynik spotkania! Ważne trafienie!
Tak, w finale pierwsza bramka często o wszystkim decyduje. Rywale będą musieli się odsłonić i mogą nadziać się na kontry.
No to mamy jeden do zera. Theo Hernandez. Oj, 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 piłka puszczona między nogami. Ależ teraz zagranie w uliczkę. Doszła ta piłka na dobieg. Jest okazja. Bramka! Powiększają prowadzenie i mogą teraz uspokoić grę. Ciekawe, czy i jak odpowie przeciwnik. No w końcu to jest finał.
Zobaczmy powtórkę. Widać, jak ważne jest wczesne zbudowanie przewagi, tworzenie okazji i posiadanie piłki. Teraz dzięki swojej grze mają bramkę.
Na razie dwa zero. Christian Pulisic zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Weghorst.
Alvaro Morata. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny. Steven Berghuis. Ładne minięcie, może być groźnie. I doskonała okazja! Gol! Piłka w siatce! Trzy bramki przewagi. Ten mecz jest chyba rozstrzygnięty.
Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Samuel Chukwueze. Ależ poszedł na przebój. Świetnie. Piłka pada łupem bramkarza. Dobra, pewna interwencja. Jordan Henderson. Berghuis. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. Mamy informację, że do meczu zostanie doliczona jedna minuta. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. I znów gramy. Mecz był jak na razie jednostronny, ale w drugiej połowie może się to zmienić. Dobra decyzja, udane przejście. Strzał Moraty! Broni, tak! Ależ tutaj to wyciągnął. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. A i piłka leci daleko od bramki. Nie przyłożył się do tego strzału.
Szkoda, bo na pewno dałoby się to wykonać lepiej i może byłaby z tego strzału jakaś korzyść.
I tyle było z posiadania piłki. No i jest offside.
Za wczesne było to podanie, zabrakło cierpliwości, trzeba było dać chwilę więcej na powrót na pozycję.
Może być ciekawie. Oddali piłkę przeciwnikom. Samuel Chukwueze. Może coś być z tego podania. Ajax oddaje piłkę. No jak widzimy, zespoły mają problem z celnymi podaniami w środku pola. Znakomite, prostopadłe podanie. To może być gol! Tak! Po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Ależ to było ładnie wymierzone, celne, prostopadłe podanie. Tak to się robi, szanowni państwo. Świetny strzał, ani chwili wahania. Czasem proste środki są najlepsze, a w takich sytuacjach liczy się wiara we własne możliwości.
Mamy już zatem cztery do zera. Klaassen. Przejęcie piłki, koniec akcji. Fikayo Tomori. Przekazał piłkę Tomoriemu. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Weghorst. Teraz przestrzeń na skrzydle, może to wykorzystać. Schodzi do osi boiska. Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Out po tej udanej interwencji. dziesięć minut do końca tego meczu. Fofana ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. I teraz Chukwueze. Rata, to musi być gol. Ratuje zespół, przynajmniej na razie. Tak, gol! Ale niestety to już chyba za późno. Przegrywają wysoko. Trzeba było wziąć się do roboty o wiele wcześniej.
To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
Aktualny wynik to cztery do jednego. Steven Berghuis. Piękne podanie, będzie ciekawie. Kosmos! Co tu się dzieje? Znowu gol! A zatem cztery bramki przewagi.
Spójrzmy jeszcze raz na tę akcję bramkową. No właśnie, ta dwójka znalazła się na zupełnie czystej pozycji. No niebywałe. Gołym okiem widać, że niewiele można było zrobić przy takiej przewadze, może poza dopytaniem się, co w tym czasie robiła obrona.
Na tablicy wyników pięć do jednego. Mamy zatem potwierdzenie. Spotkanie potrwa jeszcze co najmniej dwie minuty. Tak jest! To już koniec!